Wszyscy znamy ten schemat. Zaczynamy szukać skomplikowanych znaków narcyzmu. Wczytujemy się w artykuły o gaslightingu, o bombardowaniu miłością, o cyklach idealizacji, dewaluacji. Wklepujemy w Google, jak rozpoznać narcyza, toksyczne zachowania w związku, czy on mnie manipuluje. Toniesz w gąszczu psychologicznej terminologii, próbując ułożyć sobie puzzle, które za nic nie chcą do siebie pasować. Analizujesz każdą rozmowę, każdy jego gest, każde spojrzenie, w kółko zadając sobie to samo pytanie. A może to ze mną jest coś nie tak? A co jeśli powiem ci, że to wszystko można uprościć? Co jeśli istnieje jeden niezwykle demaskujący test, jedno zachowanie, które jak na dłoni pokazuje, z kim masz do czynienia? To jego swoista pięta achillesowa, fundamentalna rysa w jego psychicznym oprogramowaniu. Zostań proszę ze mną, a pokażę ci, dlaczego jego alergiczna wręcz reakcja na te cztery proste słowa, to był mój błąd, jest jedną z największych i najbardziej wymownych czerwonych flag, jakie istnieją. Kiedy podejrzewasz, że w twoim życiu jest ktoś toksyczny, internet zasypuje cię listami cech i definicji. Nagle słyszysz o narcyzmie ukrytym, tym trudniejszym do wykrycia, bo manipulator bywa cichy, a nawet sprawia wrażenie wrażliwego. Uczysz się o narcyzmie wielkościowym, tym podręcznikowym, aroganckim, wiecznie głodnym podziwu. Poznajesz cykl narcystyczny od słodkiego bombardowania miłością, kiedy stawia cię na piedestale, po brutalną dewaluację, gdy bez mrugnięcia okiem zrzuca cię z niego na samo dno. Analizujesz techniki manipulacji, gaslighting, perfidna przemoc, która sprawia, że zaczynasz wątpić we własne zmysły, w pamięć, kiedy w kółko słyszysz, jesteś przewrażliwiona, to był tylko żart. Nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. W końcu sama zaczynasz w to wierzyć. Projekcja, czyli mechanizm, w którym narcyz przerzuca na ciebie swoje własne, negatywne cechy, oskarża o kłamstwo, podczas gdy sam jest w tym mistrzem, insynuuje niewierność, by odwrócić uwagę od własnych poczynań. Te wszystkie pojęcia są prawdziwe i ważne, bo opisują realne cierpienie, twoje cierpienie. Problem w tym, że w codziennym życiu te zachowania bywają subtelne, niejednoznaczne. Narcyz to mistrz kamuflażu. Potrafi być czarujący, charyzmatyczny, przekonujący. Może zagrać rolę ofiary tak dobrze, że sama zaczniesz mu współczuć. Jego manipulacje są często tak zręczne, że przez lata żyjesz w emocjonalnej mgle, nie będąc w stanie nazwać tego, co cię spotyka.
Czujesz się zdezorientowana, zdezorientowany, zmęczona ciągłą analizą. To naturalne. To jest jeden z celów tej taktyki – wyczerpać cię, pozbawić wiary we własny osąd. Ciągłe podważanie twojej rzeczywistości prowadzi do bolesnego napięcia, gdy serce i intuicja mówią jedno, a słowa manipulatora coś zupełnie innego. Dlatego właśnie odłóżmy na chwilę te wszystkie skomplikowane etykiety. Uprośćmy podejście i skupmy się na jednym fundamentalnym elemencie, który leży u podstaw całej narcystycznej struktury, na cesze, której nie da się długo ukrywać i która zawsze, ale to zawsze wychodzi na jaw. Wyobraź sobie, że masz w ręku psychologiczny papierek lakmusowy. Proste narzędzie, które pozwala ci ocenić, czy masz do czynienia z osobą dojrzałą emocjonalnie, czy z kimś, kto jest fundamentalnie niezdolny do budowania partnerskiej relacji. Oczywiście to nie jest magiczna diagnoza, ale to niezwykle potężne narzędzie obserwacyjne, które może dać ci jasność. Tym właśnie testem jest obserwacja reakcji na błąd. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Pomyśl o ludziach w swoim życiu, których szanujesz, którym ufasz, o zdrowych relacjach, które znasz. Co je łączy? Zdolność do naprawy. Zdolność do tego, by po kłótni, po nieporozumieniu jedna ze stron, a czasem obie, potrafiła powiedzieć: masz rację, popełniłem błąd, przepraszam. Ta umiejętność to kręgosłup dojrzałości i każdej zdrowej relacji. To dowód siły charakteru, a nie jego słabości. A teraz pomyśl o osobie, która jest źródłem twojego niepokoju. O tej relacji, która wysysa z ciebie energię. Jak często słyszysz z jej ust szczere przyznanie się do winy? Niewymuszone przepraszam, ale. Nie przerzucenie odpowiedzialności, ale czyste, bezwarunkowe zrobiłem źle. To właśnie jest ten papierek lakmusowy. To jest ten prosty test, o którym mówiłem na początku. To cecha tak fundamentalna, że bez niej cały fałszywy obraz siebie, który narcyz buduje, rozpada się jak domek z kart. Tą główną, czerwoną flagą, tym jednym potężnym znakiem ostrzegawczym jest głęboko zakorzeniona, patologiczna niezdolność do wzięcia odpowiedzialności i powiedzenia: popełniłem błąd. To nie jest zwykła duma czy nawet upór. To fundamentalny mechanizm obronny, który stanowi rdzeń narcystycznej osobowości. Aby zrozumieć, dlaczego tak jest, musimy zajrzeć pod maskę wielkościowości, pozornej wielkości siebie.
Wbrew pozorom narcyz wcale nie kocha siebie. On jest zakochany w swoim fałszywym, wyidealizowanym wizerunku, konstrukcji, którą stworzył, by chronić się przed druzgocącą prawdą. Gdzieś głęboko w środku kryje się przerażone dziecko, które czuje się bezwartościowe, wadliwe, niegodne miłości. Pod fasadą arogancji ukrywa się wstyd, poczucie niższości, nieadekwatności. Cała jego osobowość to forteca zbudowana wokół tego zranionego rdzenia. Przyznanie się do błędu, nawet najmniejszego, to dla niego egzystencjalne zagrożenie. To jak wyjęcie kluczowej cegły z muru obronnego. W jego podświadomości pomyliłem się nie oznacza, że zrobiłem coś źle. To oznacza jestem zły, jestem wadliwy, jestem bezwartościowy. To uaktywnia ten pierwotny, nieznośny wstyd, przed którym uciekał przez całe życie. Dlatego jego psychika broni się z całą mocą, często poprzez nieproporcjonalny gniew czy furię. To nie jest reakcja dorosłego, to paniczna reakcja zagrożonego ego. Drugim kluczowym elementem jest fundamentalny brak empatii emocjonalnej. Narcyzi mają ogromny problem ze zrozumieniem, z odczuwaniem emocji innych ludzi. Nie potrafią postawić się w twojej sytuacji, spojrzeć na świat twoimi oczami. Dlatego, gdy zranisz kogoś, kto ma empatię, ta osoba jest w stanie poczuć twój ból. Ten ból staje się dla niej sygnałem. Moje działanie spowodowało cierpienie, muszę to naprawić. U narcyza ten mechanizm nie działa. Twój ból jest dla niego abstrakcją, twoje łzy to w najlepszym razie irytująca niedogodność, a w najgorszym dowód twojej słabości i przewrażliwienia. Skoro nie czuje twojego bólu, nie widzi powodu, by brać odpowiedzialność za jego spowodowanie. Jedyne, co się liczy, to ochrona własnego wizerunku. Co gorsza, w jego świecie manipulacje, kłamstwa, przerzucanie winy są całkowicie uzasadnione. Psychologowie nazywają to zachowaniami egosyntonicznymi, spójnymi z obrazem samego siebie. On nie postrzega ich jako problem. To po prostu narzędzia, których używa, by dostać to, czego chce. Dlatego, kiedy kontrolujesz go z jego zachowaniem, on patrzy na ciebie z autentycznym zdziwieniem i oburzeniem. Z jego perspektywy to ty jesteś problemem, bo atakujesz go bez powodu. Podsumowując, jego niezdolność do wzięcia odpowiedzialności nie jest świadomym wyborem. To automatyczny program obronny, napędzany przez kruche ego, przez brak empatii. Zrozumienie tego uwalnia cię od daremnej próby przemówienia mu do rozsądku. On nie zrozumie, bo cała jego psychika jest zbudowana tak, by tego nie rozumieć.
Teoria to jedno, ale prawdziwa moc tego papierka lakmusowego ujawnia się w codziennych sytuacjach. To tutaj mechanizm unikania odpowiedzialności widać jak na dłoni. Zobacz, jak uniwersalne są te wzorce. Zastanów się, ile razy sama tego doświadczyłaś. Wyobraź sobie prostą sytuację. Poprosiłaś go, by po drodze zrobił zakupy. Zapomniał. Zdarza się. Dojrzała osoba powie: o rany, kompletnie wyleciało mi z głowy, przepraszam. Ubiorę się, skoczę do sklepu albo coś zamówimy. Problem rozwiązany w minutę. A narcyz zamiast prostego przepraszam, u niego usłyszysz serię wymówek, które zrzucą winę na wszystko, tylko nie na niego. Powie: a przypomniałaś mi? Powinnaś była wysłać SMS-a, wiedziałaś, jaki mam dzień. To twoja wina, bo nie zarządzałaś jego zadaniami. Serio? Robisz problem z niczego? Koniec świata, bo nie ma chleba? Zawsze przesadzasz. To nie jego błąd jest problemem, tylko twoja histeryczna reakcja. Ciągle się mnie czepiasz, a ty zapłaciłaś ten rachunek w zeszłym tygodniu? No właśnie. Zmiana tematu poprzez agresywny atak. Albo ofiara. Jasne. Znowu wszystko moja wina. Nikt nie docenia, jak ciężko pracuję, a w domu od progu tylko pretensje. On nie jest sprawcą, on jest ofiarą twoich wymagań. Zauważ, ani razu nie padły słowa mój błąd. Prosta pomyłka stała się pretekstem do awantury, w której to ty czujesz się winna. A teraz sytuacja poważniejsza. W kłótni powiedział coś okrutnego, poniżającego. Gdy mówisz spokojnie, to co powiedziałeś bardzo mnie zabolało. Zanurzasz papierek lakmusowy. Zdrowa osoba zareaguje. Przepraszam, poniosło mnie, nie chciałem cię zranić. Uzna twoje uczucia, nawet jeśli nie do końca się z tobą zgadza. Reakcja narcyza będzie zaprzeczeniem twojej rzeczywistości. Jesteś zbyt wrażliwa, to był żart. Ty w ogóle nie masz poczucia humoru. Albo będzie cię obwiniał. Sama mnie sprowokowałaś. Gdybyś się tak nie zachowywała, nie musiałbym podnosić głosu. Zobacz, to twoje zachowanie jest przyczyną tego okrucieństwa. Albo powie, nigdy czegoś takiego nie powiedziałem, znowu coś sobie wymyślasz. Chcę ci wmówić, że twoja pamięć szwankuje. Albo zaatakuje twoją psychikę. Zawsze robisz z siebie ofiarę. Może powinnaś z kimś porozmawiać, bo reagujesz nieadekwatnie. Uczysz się przez to, że okazywanie emocji prowadzi do dalszego ataku, więc zaczynasz je tłumić. Życie z kimś, kto nigdy nie przyznaje się do błędu, to więcej niż frustracja. To powolna erozja twojej duszy. Kiedy w kółko słyszysz, że przesadzasz, źle pamiętasz, wszystko sobie wymyślasz, twój umysł zaczyna wariować. To esencja gaslightingu. Zaczynasz zadawać sobie pytania. Może faktycznie jestem przewrażliwiona, może to ja jestem problemem. Tracisz zaufanie do samej siebie.
Tak samo w zdrowym związku odpowiedzialność rozkłada się mniej więcej po połowie 50 na 50. W relacji z narcyzem jest 100 na 0. Skoro on nie bierze na siebie nic, cała presja spada na ciebie. To ty musisz uważać na słowa, chodzić na paluszkach, przewidywać jego nastroje. Stajesz się takim emocjonalnym amortyzatorem dla jego kruchego ego. To ty przepraszasz, byle był tylko spokój. To jest mega wyczerpująca, samotna rola. Jak to często podkreślam, narcyz izoluje swoją ofiarę, wmawiając ci, że nikt inny by z tobą nie wytrzymał, albo że inni chcą wam zaszkodzić. I boisz się o tym mówić, bo obawiasz się oceny lub tego, że nikt ci nie uwierzy. W końcu jego publiczny wizerunek jest zawsze nienaganny. Ta izolacja sprawia, że czujesz się uwięziona, samotna w swoim cierpieniu. Twoja energia życiowa nie jest nieskończona. Każda kłótnia, każda próba obrony własnej rzeczywistości kosztuje ci jej ogromną ilość. Z czasem prowadzi to do chronicznego zmęczenia, lęków, nawet depresji. Mówiłem o tym wczoraj w odcinku, jeśli jeszcze tego nie słyszałeś, wróć, posłuchaj. Czujesz się jak pusta skorupa. To dlatego partnerzy narcyzów często opisują swoje życie jako chodzenie po skorupkach jajek, stan ciągłego napięcia, wyczekiwania na kolejny wybuch. Ale najboleśniejsze jest chyba to, że w takiej relacji nie ma prawdziwej naprawy. Bez wzięcia odpowiedzialności nie ma szczerych przeprosin. Bez przeprosin nie ma przebaczenia. Bez przebaczenia nie ma zamknięcia tematu. Każdy konflikt jest tylko zamiatany pod dywan, który z czasem staje się gigantyczną górą nierozwiązanych urazów i żalu. Nigdy nie masz poczucia, że problem został naprawdę rozwiązany. Uświadomienie sobie tych kosztów to pierwszy krok do odzyskania siebie. To nie ty jesteś problemem. Problemem jest toksyczna dynamika, w której nie masz prawa do własnych uczuć. Kiedy zrozumiesz, że brak odpowiedzialności to fundamentalna cecha tej dynamiki, cała perspektywa się zmienia. Przestajesz walczyć z wiatrakami. Zamiast tego zaczynasz używać tej wiedzy do ochrony własnego zdrowia psychicznego. Największy błąd w interakcji z narcyzem to próba przekonania go do swojej racji. To jak gra w szachy z gołębiem. Nieważne jak dobry jesteś, on i tak przewróci figury, narobi na szachownicy i będzie paradował, jakby wygrał. Dlatego przestań. Następnym razem, gdy dojdzie do konfliktu, ugryź się w język. Zamiast tłumaczyć, krzyczeć, płakać, po prostu obserwuj. Zadaj sobie pytanie, czy ta osoba bierze na siebie choćby ułamek odpowiedzialności? Zobacz to nie jako personalny atak, ale jak podręcznikową demonstrację zaburzenia. Ta zmiana perspektywy z uczestnika na obserwatora odbierze mu ogromną część władzy.
Jego reakcja na konfrontację to najczystsze dane, jakie możesz uzyskać. Mówią ci wszystko o jego zdolności do tworzenia zdrowej relacji. Jeśli obwinia ciebie, to jest informacja. Jeśli zaprzecza faktom, to jest informacja. Jeśli wpada w szał, to też jest informacja. Jeśli robi z siebie ofiarę, to jest informacja. Te dane nie służą do tego, by je dalej analizować, dlaczego on tak robi. Już wiesz dlaczego. Te dane służą do podejmowania decyzji dotyczących twojego własnego bezpieczeństwa i dobrostanu. Nie zmusisz go, by wziął odpowiedzialność, ale możesz wziąć pełną odpowiedzialność za to, na co ty się godzisz. Granice nie polegają na kontrolowaniu jego, ale na kontrolowaniu twojej reakcji. Granica w rozmowie. Nie będę kontynuować, jeśli będziesz na mnie krzyczeć. Porozmawiamy, jak się uspokoisz. Po tych słowach wyjdź z pokoju. Zakończ rozmowę. Technika szarej skały. W sytuacjach, gdy nie możesz uniknąć kontaktu, stań się tak nudna jak szary kamień. Odpowiadaj zdawkowo. Odbierasz mu tym paliwo. Zerwanie kontaktu. W wielu przypadkach, zwłaszcza w bliskich relacjach, jedynym sposobem na odzyskanie zdrowia jest całkowite zerwanie kontaktu. To najtrudniejsza granica, ale często jedyna, która pozwala na prawdziwe uleczenie. Musisz pogodzić się z bolesną prawdą. Prawdopodobnie nigdy nie usłyszysz szczerych przeprosin. Nigdy nie usłyszysz, masz rację, skrzywdziłem cię. Czekanie na to to jak czekanie na deszcz na pustyni. Prawdziwe zamknięcie nie przyjdzie od niego, przyjdzie od ciebie. To moment, w którym w pełni zrozumiesz i zaakceptujesz, że z tobą nie było nic nie tak. To chwila, w której odzyskasz zaufanie do własnej intuicji, która od początku krzyczała, że coś jest nie w porządku. Zrozumienie tego mechanizmu jest twoim wyzwoleniem. Przeszliśmy dzisiaj drogę od zagubienia w gąszczu terminów do odkrycia jednego fundamentalnego testu, który demaskuje toksyczną dynamikę alergicznej reakcji na wzięcie odpowiedzialności. Zrozumieliśmy, że to nie upór, ale mechanizm obronny, który chroni niezwykle kruche ego. Zobaczyliśmy na konkretnych przykładach, jak to wygląda w życiu. <clears throat> Wniosek jest jeden. Dojrzały, zdrowy człowiek potrafi przyznać się do błędu. To oznaka siły. Ktoś, kto patologicznie tego unika, pokazuje ci swoją fundamentalną niezdolność do budowania partnerskiej relacji. Nie ignoruj tego sygnału. To jedna z najważniejszych czerwonych flag. Jeśli dzisiejszy materiał otworzył ci oczy, zasubskrybuj ten kanał. Jeśli jeszcze tego nie robisz, kliknij dzwoneczek. Będziemy tu dalej demaskować mechanizmy manipulacji i uczyć się, jak budować zdrowe, szczęśliwe życie. A teraz chcę usłyszeć ciebie. Twoja historia ma moc. Podziel się w komentarzach, jakie wymówki lub formy przerzucania winy ty słyszałaś najczęściej. Opisując swoje doświadczenie, nie tylko uwalniasz część swojego bólu, ale też dajesz siłę i poczucie zrozumienia komuś innemu, kto być może właśnie teraz czuje się potwornie samotny. Pamiętaj, nie jesteś w tym sam i nie jesteś w tym sama. A ja ci dziękuję, że jesteś i że słuchasz. Słyszymy się już jutro o 19:00. Do usłyszenia.